Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. ósmego października. Wspólnotowe uwielbienie przypomina nam, że nadzieja to nie tylko sytuacja, miejsce czy koncepcja. Nadzieja to osoba, która ma na imię Jezus. Ale gdy się objawiła dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela naszego, Boga, zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego, przez kąpiel odrodzenia oraz odnowienie przez Ducha Świętego, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni łaską Jego stali się dziedzicami żywota wiecznego, którego nadzieja nam przyświeca. Prawdziwa to mowa i chcę, abyś przy tym obstawał, żeby ci, którzy uwierzyli w Boga, starali się celować w dobrych uczynkach. To jest dobre i użyteczne dla ludzi. Każdy jej pragnie. To ona napędza nasze działania i pobudza odwagę i wytrwałość. To ona prowadzi cię przez trudne chwile i nie pozwala zrezygnować. Trudno jest być szczęśliwym, trudno rano wstać i trudno dalej iść przez życie, gdy jej nie mamy. O czym mowa? Oczywiście o nadziei. Wszyscy jej pożądamy. Otóż radykalne przesłanie Biblii, dobrze uchwycone we fragmencie z listu do Tytusa, mówi, że trwała nadzieja, która nigdy cię nie zawiedzie ani nie zawstydzi, jest możliwa do odnalezienia tylko w relacji pionowej. Sytuacje, miejsca, doświadczenia i relacje codziennego życia znajdujące się w poziomie to zagrożenia w poszukiwaniu nadziei. Dlaczego? Ponieważ wszystkie zawodzą. Wszystkie miejsca w poziomie, w których można by szukać, zostały dotknięte przez upadek. Po prostu po tej stronie wieczności nie ma perfekcyjnych sytuacji, rajskich miejsc, całkowicie satysfakcjonujących doświadczeń i z pewnością nie ma doskonałych ludzi. Dodajmy do tego jeszcze fakt, że wszystko jest ulotne i żadna z tych rzeczy nie trwa wiecznie. Wszystko, co znajduje się po tej stronie wieczności, w poziomie, jest w stanie rozkładu. Nadzieję więc, która odpowiada na twoje najgłębsze potrzeby i daje ci motywację, by iść dalej bez względu na to, jak ciężkie jest życie i która obiecuje ci wieczne dobro, znaleźć można tylko w relacji w pionie, w relacji z Bogiem.
Może nie wystarczy powiedzieć, że nadzieję można znaleźć tylko w Bogu i w obietnicach Jego przymierza. Ona naprawdę spoczywa na ramionach tego, który jest wypełnieniem wszystkich tych obietnic. Powiedzieć, że wiarygodna nadzieja jest w Jezusie, to też za mało. Przesłanie Biblii jest jeszcze mocniejsze i bardziej ukierunkowane. Jezus jest tą niezawodną nadzieją. Kryje się ona w Jego życiu, śmierci i zmartwychwstaniu. Łaska krzyża to łaska, która nie tylko wybacza i przyjmuje, ale też wyposaża we wszystko, co jest nam potrzebne, aż do chwili, gdy niczego nie będziemy już potrzebować. A co według fragmentu z listu do Tytusa owa nadzieja rodzi w nas? Owocuje zupełnie nowym sposobem życia. Ponieważ ten, który jest nadzieją, nasycił nią moje życie, nie muszę jej już szukać i mogę oddać się dobrym uczynkom. Czy znasz tę nadzieję? Jeśli nie, dobrym pierwszym krokiem w kierunku jej znalezienia byłoby zbieranie się w Dzień Pański z innymi wierzącymi, by uwielbiać tego, który jest twoją nadzieją. Aby znaleźć nadzieję, znajdź Jego. Dalsze rozważania i zachęta, list do Rzymian pięć, jeden, jedenaście.